Co ona powiedziałaś?
Ty jesteś, bo ja bym się nie dogadała.
Co?
Dobrze, że ty jesteś, bo ja bym się nie dogadała.
A, okej. Całe stoisko full. Full. Tu nie ma dostępu.
Dużo towaru sprzedaliśmy. Tutaj jest, tam jest moja żona, tu jest mój syn. Zobacz, ile towaru sprzedaliśmy. Teraz przelecę się tak szybko, pokażę ci. Tutaj mamy polskiego mistrza. Zobacz, jakie fajne karmy ma. Gołąbki. Ta samiczka kosztuje dwadzieścia tysięcy euro. Tu jest Tolisan. Teraz jest trochę spokojniej, trochę mniej ludzi się zrobiło. Tu są fajne gołąbki. Same asy tu sprzedają. Tu jest firma Bax. A tu jest gołębnik, którego chcę kupić. Zobacz, jakie fajne wolierki. Idziemy do gołębnika. Ty, gołębniczek, trzy przedziały. Zobacz, jakie Belgowie. Zwykłe, proste cele. Widzisz? Cak. Wyjście do wolierki. Wywiecznik. Bardzo solidnie to zrobione. Super gołębniczek. Wentylacja, przesuwane sufity. Wszystko tak jak ty miałeś, ale no, ja bym chyba tego wolał. Tu taka duża woliera jeszcze do tego. Tutaj herbot.
Tam też gołąbki sprzedają. Fajne gołąbki. A tu polska konkurencja. Tu z Holandii chłopaki też takim towarem handlują. Tu masz o młode gołąbki już. Panie Andrzeju, później jeszcze coś dogramy.
siedemnasta, panowie, dziesięć. Gołębie jeszcze nie chcą. Pomocnika. Pomocnikowi dałem es em es a. Zaraz im pomoże, zobaczcie. Wejdą zaraz tam. Zaskoczył. Nawet się nie zerwało, na klapie siedzą. Chyba tam cztery. O, przełażą. A tam chyba nie mam światła włączonego. O, przeskoczył. Idzie następny, o, idzie następny. Nie ma włażenia, jeszcze chyba cztery, czy by, o, przelatują. Włazi tam i wyłażą. Nie obchodzi mnie to. Raz, dwa, trzy, czarny, czwarty, piąty, szósty, siedem sztuk jeszcze, ale chyba dwa jeszcze siedzą na dachu. Mhm. Piąta dziesięć. Nie interesuje mnie. Wiedzą skąd wyszły, niech tam idą.
Pawie też chcą wejść, zamknięte mają bra... drzwi, bo gołębie tam mogą wchodzić. Żeby tej siatki nie było, to one już by tam były, bo one siatka ich blokuje. No ale one wiedzą, że tam jest gołębnik. Szybciej tu mam je do oblatania. A dziewięć przyniosłem z tego małego gołębnika, bo te stare przyszły tu. dziewięć czy dziesięć przyniosłem. Prawie wszystkie. Kury wszyscy, <laughs> wszystkie chcą było. O, już czarna jest, widzicie? Skoczyła czarna. No. Idzie kolejny. Czarna już jest na zaciągu, na dachu na zaciągu. Zaraz paw tam wskoczy, to im pomoże. Ale one się nie boją, pawie. I głodne, uparte. To dobrze, z charakterem. No widzicie? Jedno do drugiego leci. Co to, jaszcząb? Możliwe. W powietrzu jeden. Leper, szymel, Niemiec. Raz, dwa, trzy, sześć, siedem sztuk nie chcę wejść. Dobra, pauza. Ta dwadzieścia pięć. Idę zapalić im światło. A patrzę, a tutaj dwa. Z tego gołębnika. Uparte. <laughs> A no myślę, że to gołębnik. O, a paw z nimi, zobaczcie. To jest kocur. Chcą wejść też, bo zamykane są jest. Jestem gołębi.
Tu jest bardzo dobra para. Oto żonka dzwoni, odrzucimy i tam mnie wyłączy. Dajcie spokój. Gangster tu. Idę. Chodź. Karmione byłyście, się tylko żarły. Chodź, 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 Kuba, chodź. No chodź. Nauczono. Chodź, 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 chodź. No idź. Idź do zagrody. Chodź, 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 chodź. Wypad. Co tu jest? Wypad. Tu jest zamknięte, tak? Buda, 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 Buda. Światło im zapalimy. Kurczę, może raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem gołębi. O Jezu, się tam. Nie ma, niech nocują. Nie obchodzi mnie to. Nie ma wchodzenia. Przejdą teraz. Jest światło. To przejdą. A murzyny są na głodne? Że w kracie? Chodź, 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 chodź. Tu, tu są. Co to jest? Głodne one są czy co? Nie. A, to one chcą iść na tamtą stronę niektóre. Bateria mam słabą. Jest ciemno. Nie jest tak ciemno, ale widno. Dobra. Wejdą. Wejdą, wejdą. Nie mają wyjścia. Dobra, baterię mam słabą. Tutaj siedzą. Idę na chatę. Światło się pali.